Zapraszam na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy do FIFA szesnaście, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kod Wojtas dostaniecie cztery procent zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wojtas, a w tym odcinku pokażę wam moje ustawienia kamery, jakich używam w FIFA szesnaście Ultimate Team. Kamera, jakiej używam, to kamera współpracy. Jest to zupełnie inne ustawienie od tej kamery domyślnej, która jest ustawiona w Ultimate Teamie. I zapytacie pewnie dlaczego. Otóż jest ona ustawiona wyżej i dalej, przez co mamy dużo większy przegląd pola na boisku. Widzimy więcej, no i wyobraźmy sobie taką przykładową sytuację. Obrońca przeciwnika dostaje kontuzji i leży przy swoim bramkarzu przez około piętnaście sekund. Nie ma spalonego, możecie go skontrować, możecie zrobić naprawdę dużo rzeczy i grając na tym ustawieniu dostrzeżecie takie detale. Natomiast grając na domyślnej kamerze jesteście w takich sytuacjach skazani na minimapkę, która no, nie zawsze odzwierciedla to, co faktycznie dzieje się na boisku. Polecam wypróbować wam to ustawienie, ponieważ to jest zupełnie coś innego niż dotychczasowe, domyślne ustawienie. Może wam się nie spodobać, może się wam spodoba, w każdym razie najlepiej to wypróbować samemu. To są takie moje osobiste preferencje, nie znaczy to przecież, że wam się będzie dobrze grało właśnie na kamerze współpracy. Wypróbujcie to sami, napiszcie w komentarzach, jak wam się to podoba, ponieważ sam jestem ciekawy waszej opinii na ten temat. Zachęcam was też do dyskusji w komentarzach. Także z mojej strony to chyba wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli ten materiał się wam podobał, to zostawcie łapkę w górze albo napiszcie komentarz pod tym filmem. Czekajcie na kolejne filmiki na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim, cześć!